Wiele tych zdarzeń nie miałoby miejsca, gdybyś pamiętał o podstawowych zasadach B H P. Praca w gospodarstwie rolnym wymaga bardzo dużego zaangażowania i koncentracji na wykonywanych czynnościach.
Pośpiech nie jest wskazany. Zaplanuj swoją pracę, zadbaj o ład i porządek. Nigdy nie pracuj po alkoholu. Dla dzieci stwórz bezpieczne miejsce odpoczynku. Maszyny pomogą Ci w pracy w gospodarstwie, jeśli o nie zadbasz i właściwie się nimi posługujesz. Ciągnik to również Twoje narzędzie pracy i nie wyjeżdżaj nim na drogi, jeśli nie jest sprawny technicznie. Rolniku, włącz myślenie. To Twoje życie.